Witajcie w kolejnym odcinku z serii z Minecrafta. Dzisiaj wybierzemy się do podziemi, aby znaleźć lawę. Będziemy chcieli uzyskać dzisiaj obsydian, dzięki któremu będę mógł stworzyć portal do Netheru oraz będę mógł stworzyć księgę do zaklinania przedmiotów. Zanim wybierzemy się do podziemi, musimy z sobą mieć wodę oraz kilof diamentowy, ponieważ tylko diamentowym kilofem mamy możliwość wydobyć obsydian. Czasami możemy też znaleźć w jaskiniach gdzieś taką sytuację, że obsydian już jest, ponieważ gdzieś złączyła się woda właśnie z lawą i wtedy wytwarza nam się obsydian. I dzisiaj będziemy chcieli my to wytworzyć, bo ciężko jest znaleźć gotowe, to są czasami takie różne przypadki. Także moi drodzy, ja Was serdecznie zapraszam do subskrybowania tego kanału. Zostawcie sobie oczywiście dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, ponieważ na tysiąc subskrybentów będzie konkurs i do wygrania będzie oryginalny Minecraft. Także warto, moi drodzy, subskrybować ten kanał i go obserwować, bo będą ciekawe dla Was konkursy. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku poszliśmy sobie tym przejściem tych opuszczonych kopalni, ale ja stworzyłem już zejścia do kopalni, które jeszcze w wcześniejszych odcinkach były i sprawdziłem sobie koordynaty tych tam jaskiń właśnie przy tych opuszczonych kopalniach, bo wiedziałem, że to jest gdzieś obok tego szybu i moi drodzy, udało mi się właśnie kopalnią zrobić ładne przejście, nie musimy naokoło lecieć. Pójdę jeszcze się przespać i pokażę Wam, moi drodzy, co jeszcze powstało na dworze nowego, bo tego jeszcze nie widzieliście, a są małe zmiany. No i mamy nowy dzień, możemy sobie spokojnie wyjść i już Wam zaprezentuję, co tutaj nam się zmieniło. Troszkę tych drzew wiśniowych powycinałem. Zrobiłem lasek brzozowy obok, bo potrzebuję dużo brzozowego drewna. No i powstała zagroda dla krów oraz taka tymczasowa farma na zboże, na pszenicę, żebym mógł właśnie rozmnożyć sobie krówki, ponieważ potrzebuję dużo teraz skór. Skóry będę potrzebował na tabliczki do magazynu oraz potrzebować będziemy na biblioteczki do ulepszania przedmiotów, do zaklinania. Tu wstępnie zacząłem już przygotowywać teren. Będzie tutaj półautomatyczna taka farma. Także też w następnych odcinkach to na pewno zobaczycie. A dzisiaj właśnie wybierzemy się do tych podziemi, jak wcześniej wspomniałem, i idziemy pozyskać obsydian. To jest nasz dzisiaj cel. Także szybko polecimy windą. Winda w jedną stronę. I teraz muszę sobie wejść na poziom złota. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka z tą kopalnią, jak ją robię i omawiam, na których poziomach jest najlepszy poziom do da- kopania danej, e, danego surowca, zapraszam do poprzednich odcinków. Tam taki właśnie film jest. I zobaczcie, moi drodzy, ja sobie na szesnastym jestem, minus szesnaście, mam tutaj złoto. I zobaczcie, tak sprawdziłem koordynaty, że okazało się, że mam przejście dosłownie Obok, dosłownie obok. W tym tunelu jeszcze nie kopałem. Kopałem diamenty, szukałem. Też będę, właśnie tak wspominałem wam w poprzednim odcinku, że groty ametystowe znalazłem dwie obok siebie. O, mamy slajma. No i zobaczcie, moi drodzy, tam są te opuszczone kopalnie i jak na samym początku odcinka weszliśmy, był pierwszy spawner pod deską, to jest właśnie to miejsce. Także to jest idealne miejsce, jak wchodziliśmy w tamtym odcinku do opuszczonych kopalni. Także mam piękne miejsce przy wejściu do domku, do tych kopalni. Dobra, szybko sobie rozświetlę trochę tego terenu tu. I powiem wam, że ja już widziałem lawę tutaj, także mniej więcej wiem, w którą stronę iść, bo jak wchodziłem z powrotem, jak koordynaty patrzyłem, to wchodziłem po tej wodzie i widziałem. Dobra, tam jest Enderman, tam coś się też świeci, ale to są chyba porośla tylko te świecące. Dobra, wybijemy sobie te potwory tutaj. Jeszcze tylko parę pochodni tu postawię, żeby mi z tej strony nie wychodziły. Tam też może być ciekawe zejście w dół. Zaświećmy tu jeszcze, no i myślę, że na razie tutaj wystarczy. No i dobra, pozbędziemy się tych potworków, tych, o, właśnie na tych, tego pana zombie. Może nam się uda znaleźć jakiś spawner w końcu szkieletów, bo jak na razie żadnego spawnera szkieletów nie widziałem. A teraz jak mam tu zejście i byłby gdzieś tu obok, byłoby świetnie. I moi drodzy, my wybierzemy się w tamtą stronę. Jest tego slajmik, slajmika sobie też zbierzemy. Tam mam jakieś chyba slajmy. O, one nam się na pewno przydadzą, bo już będę pla- w planach jest właśnie ta auto-, półautomatyczna farma. Tam będę potrzebował... O, jeszcze jedzonko. Uzupełnić sobie głód. Tam właśnie będę potrzebował, e, pistony z klejącym slime'em. Czyli będę potrzebował, żeby podnosiło bloki i opuszczało razem z blokiem. No i tam do góry już nie idziemy. Tam właśnie chodziliśmy. E, tam jest to wejście. A ja widziałem właśnie tutaj, moi drodzy, już nam się świe-, świeci. O, kolejna grota ametystowa. A to jest chyba tą, co widziałem. E, w poprzednim odcinku razem widzieliśmy. Świetnie. Mamy duże złoże tutaj teraz lawy. Tam jest przejście, czyli świetnie. I zaraz sprawdzimy, czy to jest... Mam jakieś bloki? Mm, tak, mam bloki. Czy to jest ta grota ametystowa, którą... Tak, to jest ta. To świetnie, mamy kolejną grotę bardzo blisko. Tam pamiętacie, co kopałem, co tunel był? I przekopałem, to jest ta moja dziura u góry. Także fajnie. Tutaj będziemy mieli kolejną grotę. I ją chyba całą, ją chyba całą skopiemy, żeby pozyskać sobie bloki bazaltu oraz chyba to był ten kwarc, czy jakoś inaczej, ale mniejsza z tym. Dobra, dzisiaj się nie skupiamy na tych grotach ametystowych, a mianowicie się skupiamy typowo na tym, na tym obsydianie. Także mamy, moi drodzy, lawę. Ważna właśnie rzecz, jeżeli będziecie chcieli wylać wodę, nie klikamy ją w lawę, bo wsadzimy, woda nam zniknie, tak jakby wyparuje ta woda. Musimy ją dać blok wyżej. Jeżeli na przykład boicie się wydobywać, o zaraz wam pokażę, zróbmy to.
Mamy tutaj troszkę obsydianu. Ja sobie go zdobędę. Tak, moi drodzy, go nie wydobywamy, bo wpadniemy do lawy. Jeżeli się boicie też również, te, stoimy sobie z boku i teraz wstanę sobie i zbieram. Ale jeżeli będzie lawa pod spodem i nie zdąży go postać w Minecrafcie złapać, tak jakby, to on wpadnie do lawy i się spali. Na szczęście tutaj nie było, właśnie odblokowała nam się nowa receptura księgi. Dokonaliśmy postęp właśnie od blokowania kubeł zimnej wody. I teraz Wam właśnie pokażę, o co mi chodzi, bo czasami jak jest lawa pod spodem, ten klocek zebrany wpada nam do, do lawy i nam po prostu znika, no spala się. Ale jak na razie mam tutaj dobre ułożenie i w niczym mi tutaj ta lawa na razie nie przeszkadza. Możliwe, że jest tutaj płytka lawa. Dobrze, że tej lawy jest dużo, bo akurat do pieca mi się przyda do przepalania. Dobra, tu akurat mi się nie, nie zdarzyło, żeby lawa była pod spodem. Możliwe, że dalej będzie, ale chcę wam pokazać w razie czego, jak się boicie właśnie przy lawie, żeby nie wpaść, co zrobić. To robimy, moi drodzy, w taki sposób, że robicie sobie miejsce, wlewacie sobie lawę, bierzecie wodę, wylewacie, macie obsydian i możecie go spokojnie sobie wydobyć i wtedy na pewno nie wpadniecie pod spodem gdzieś do lawy. To jest chyba najbezpieczniejszy sposób na zrobienie obsydianu. Dobrze, że zmieniłem szybko kilof, bo wydobywałem go żelaznym. No tak jak wspomniałem, tylko diamentowym możemy wydobyć obsydian. Także chwilkę tutaj spędzimy. Musimy wydobyć parę tych brył. Ile już tego mam? Mam już sześć. Także moi drodzy, myślę, bo to będzie monotonne. Chyba czterdzieści sekund się wydobywa, jak dobrze pamiętam. Jeden blok, nie pamiętam. O, i właśnie o tym, co mówiłem wam wcześniej, że jeżeli jest blok, yy, może wpaść do tego i zniknie, spali nam się. Także ja, moi drodzy, tutaj ostrożnie sobie powydobywam teraz obsydian, zrobię cięcie i jeszcze wrócę do was i może coś nam się uda znaleźć tu jeszcze ciekawego w tych podziemiach. Także widzimy się za chwilkę. Udało mi się zebrać dwadzieścia siedem sztuk obsydianu, także myślę, że na razie to mi wystarczy. Rzucimy jeszcze okiem, co tam jest. Widzę, jakieś przejście mamy dalej. Myślę, że sobie na razie to zostawimy na jakąś wyprawę, a pójdziemy zobaczyć, moi drodzy, koło tego szybu, co wyszliśmy z mojej kopalni. Tam takie ładne zejście było w dół i tam jestem bardzo ciekawy, co tam możemy znaleźć. Ogólnie cel dzisiejszego odcinka mamy już zrealizowany. Obsydian posiadamy, że spokojnie możemy wracać, ale zobaczę, zobaczę razem z wami, co tam na dole mogę znaleźć jeszcze.
O, mamy creepera. Także musimy się tu go pozbyć. O, zaraz wybuchnie. A myślałem, że pozyskam z niego siarkę. O, mamy zatrutego wieśniaka. Może mi się uda kiedyś tą miksturkę zrobić i go uratować. Tam jakieś wtedy to chyba też jest jakieś zadanie. No i dobra, co tam mamy dalej? Zobaczmy. Muszę uważać, żeby nie wpaść w jakąś dziurę, bo może być lawa. A właśnie przygotowuję się wszystko na odcinek, żeby właśnie można zacząć ulepszać przedmioty. Dlatego już mam wszystkie rzeczy, mam poziom trzydziesty, żeby ulepszyć sobie kilof. Będziemy celować, żeby było szczęście, bo mam w kopalni te diamenty do zebrania i specjalnie ich nie zbierałem, żeby je z szczęściem trzy uzbierać. Szkielecik miał ulepszony jakiś łuk. Jak ulepszę sobie, moi drodzy, o, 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 żebym nie zginął teraz, żebym teraz nie zginął. Gdzie jest jedzenie? Gdzie jest jedzenie? Ale będzie fake, jak zginę. Tylko żeby nie zginąć, tylko żeby nie zginąć. Regeneruj się, Żydko. No, a właśnie chciałem powiedzieć, tylko mnie zaczęła zaatakować, trochę spanikowałem, żeby nie zginąć. Coś tam jest? Jak będę miał na przykład miecz z grabieżem, to na przykład taki łuk, co miał ulepszony, mam możliwość, żeby mi wypadł. Także no, będą to fajne rzeczy, jak będziemy mieli ulepszone te przedmioty. Dobra, teraz go spróbujemy zaciukać. Dobra, udało się świetnie. Nie, pójdziemy jeszcze tam kawałek dalej. Rzucimy okiem, co tam jest. Jest kolejny, jest kolejny. Znowu mi głód spadł. Dobra, udało się świetnie. Tam mamy creepera. Szybko sobie zregenerować. To jest chyba tylko porost świecący. Tak, porost świecący jest. Dobra, tu na razie nie będę wchodził. Tu mnie już szkielecik ładnie atakuje od góry. Mamy tutaj creepera. Bum. Dobra, nie wybuch. Ale teraz może wybuchnąć. O, zobaczcie, moi drodzy, lawa kapie. A wiecie, że od któregoś, od któregoś update'u można też zbierać lawę? No właśnie jak takie kapie, bierzecie naciek i ten metal taki ten Co wodę, nie pamiętam się, jak się to nazywa pełną nazwę, ale ten pojemnik na wodę albo na lawę właśnie można i stawiamy i nam się zbiera podobnież lawa. Jeszcze tego nigdy nie próbowałem na swoim y, świecie, także może to spróbujemy niedługo. Czy, czy da się tak zbierać lawę, to by się to przydało do e, piecyków. Także widzę, że tu nic ciekawego nie ma. Ja sobie przyjdę te rudy pozbierać. E, tak jak wspomniałem, odcinek mamy zrealizowany dzisiaj, czyli mamy obsydian. Ja Was serdecznie zapraszam do kolejnych odcinków. Zasubskrybujcie sobie ten kanał, zostawcie dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco. A na tysiąc subskrybentów będzie konkurs i do wygrania będzie oryginalny Minecraft, także warto, moi drodzy, subskrybować ten kanał i go obserwować. Dobra, ja tu uciekam, nie będę już z nim walczył. Ja idę do wyjścia. Widzimy się, moi drodzy, już niebawem. Zobaczcie, mamy kolejna grota ametystowa tu jest. Tu mamy kolejną grotę ametystową. Także zobaczcie, ile tych grot ametystowych tu jest w okolicy. Także widzimy się niebawem jeszcze raz i do zobaczenia. Cześć!